Mężczyzna siedział ze swoją żoną obok basenu, kiedy nagle jego córka podeszła od tyłu i popchnęła wózek inwalidzki kobiety do wody. Kobieta wpadła do basenu, a mąż od razu wskoczył, żeby ją uratować. Z pomocą swojego przyjaciela, który był adwokatem, wyciągnął ją z powrotem i posadził z powrotem na wózek. Kobieta bardzo się zdenerwowała i zaczęła krzyczeć na dziewczynę, pytając, dlaczego to zrobiła. Dziewczyna odpowiedziała: jesteś kłamczuchą, zdradzasz tatę, znam prawdę, nie jesteś naprawdę sparaliżowana. Potem uciekła do swojego pokoju. Ojciec poszedł za nią i skarcił ją za to, że źle traktuje swoją macochę. Dziewczyna próbowała wyjaśnić, że kobieta tylko udaje niepełnosprawność. Kilka dni wcześniej, gdy nikogo nie było w pobliżu, widziała ją, jak wstaje z wózka i się śmieje. Kobieta powiedziała: kiedy wszystkie nieruchomości będą już przepisane na moje nazwisko, ucieknę i zostawię ich wszystkich. Dziewczyna nagrała wszystko potajemnie telefonem. Kiedy ojciec na nią krzyczał, dziewczyna pokazała mu nagranie. On był wstrząśnięty i bardzo zasmucony. Natychmiast zdemaskował kobietę i powiedział: byłaś tylko aktorką, która chciała moich pieniędzy. Wynoś się z mojego domu. Prawda o kobiecie została ujawniona wszystkim. Przyjaciele, jeśli spodobała wam się ta historia, nie zapomnijcie polubić filmu i zasubskrybować naszego kanału.